Tu jest najbardziej trawiasta plaża w całej Europie. A to ja, który specjalnie na nią przyszedł, żeby zobaczyć, jak bardzo jest trawiasta. Miejscowość to Grecja, Zakynthos. A patrząc, to nie ma tu za dużo trawy, no. Rodzice mówią, że jest paskudnie, więc a w ogóle zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Jest ten słynny most 805 z internetu, ale nie wiem, jak bardzo trawiasta jest ta plaża. Tak jak mówił nam nasz przewodnik, no zobaczymy. A to nie wiem, co to za wióry. U, faktycznie nie za ładnie. Śmieci tu. Nie, no nie wiem, co to jest to w wodzie, ale to wszystko to jest trawa. Serio. Bardzo brzydka ta plaża. Jestem obecnie w Grecji na Zakynthosie i no nie wiem, czy wam to mówiłem, ale nazywa się ta plaża Argasi. No bardzo brzydko to jest według mnie. A według was? No, napiszcie w komentarzu opinię od 1 do 10. Pa!